Siemano, z tej strony Gasygilas. W dzisiejszym odcinku powiem, co zostało dodane w dzisiejszej sobotniej aktualizacji do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i ona jest chyba największą aktualizacją, jaka tylko była w Pet Simulatorze, więc będzie strasznie dużo do gadania. Ogólnie też jak zobaczcie sobie robiłem screen rzeczy nowych, to miałem ich tak cztery pięć maksymalnie, a teraz jest ich aż dziewięć, więc strasznie dużo nowych rzeczy. Też przepraszam, jeżeli by coś tam wiercili, bo słuchajcie, ktoś tam wierci coś, ale po prostu chyba sąsiedzi tam znowu zaczęli robić remont. No ale dobra. E, teraz tutaj odbierzemy jeszcze te nagrody. No i dobra, co jest dodane? Jest dodany trzeci nowy rebirth, więc zaraz sobie go zobaczymy, ale nie polecam go robić, ponieważ jest mnóstwo nowych map. A z-, zresztą sami możecie sobie zobaczyć teraz. Jest ich tych nowych map aż dwadzieścia pięć tutaj. Też Preston tak mówił prędzej, jest dziewięćdziesiąta dziewiąta mapa. No i dlatego się nie opł-, nie opłaca robić tego, bo trzeba wszystko od nowa, tak to można sobie otwierać jajka i robić lepsze pety i szybko je sprzedawać, żeby dużo gemów zarabiać. Ale sobie tutaj szybko pójdę i w ogóle to jest Rainbow Tit-, Titanic Banana Cat, to w ogóle nie wiem, jakiś typ super, że ja nie wiem. Ale tutaj otwieram sobie tą mapę. Kolejną i tutaj tak ona wygląda, to jest ten rebirth, ale ja go nie będę robił, bo to się nie opłaca. Jeszcze teraz sobie wejdę od razu na kolejną mapie, na mapę. Tutaj mamy indeks w ogóle, więc tutaj przychodzimy i są nagrody, ale to trzeba, są nagrody za indeks, ale to trzeba zrobić tego rebirtha, żeby to zdobyć, więc to później lepiej zdobyć. No i dobra, tutaj w ogóle można chyba razy trzy flagi używać, coś takiego, nie wiem. Chyba można więcej flag po prostu używać, coś takiego. A jak sobie tutaj otwieram, no to jest razy osiem magnet flaga, więc chyba będzie strasznie O P, bo chyba st-, na st-, na długi czas można flag używać. I w ogóle, jak tutaj sobie jesteśmy, to zacznijmy już omówić te rzeczy, które są, e, dodane. Więc jest ten trzeci rebirth, to on tam był. Jest dużo, są nowe mapy, no to ich jest dwadzieścia pięć. Są nowe pety, które są w nowych jajkach, bo dalej są właśnie nowe jajka, to ja potem trochę pokażę ich. Dalej jest New Boss Chest, ale to jest dalej tam, e, skrzynka, e, niebiańska, taka heaven po prostu. New Currency to dokładnie nie wiem co to, może nowy rap czy coś takiego. A no właśnie to chyba tak, że jest nowy rap dl-, dla nowych petów. No bo te pety już na przykład nie mają rapu. No i dobra, teraz sobie dalej bierzemy, bierzemy, albo dobra, jeszcze sobie odpalę potki, w sumie wszystko, no bo ja nie miałem tego odpalone. Wezmę sobie ją na coiny, bo specjalnie ją sobie zrobiłem, potem może sobie zrobię jeszcze jedną w sumie.
Dobra, dobra, weźmiemy sobie jeszcze ten na damage tutaj, tą wezmę, albo w sumie nawet tą, no bo ją chciałem od razu na początku. Głównie, no po prostu zbierałem te rzeczy różne na właśnie na update. No i dobra, to sobie jeszcze parę rzeczy odpalę. Dalej weźmy sobie tutaj te, tutaj różne, okej. Uruchamiam wszystko, żebym wszystkiego miał jak najwięcej i żeby wszystko mi tutaj działało, żebym jak najwięcej zdobył tych coinów, no i więc czasie będę mówił dalej. Mamy to w Currency i to dokładnie nie wiem co to, ale chyba to nowy rap. Dalej mamy nowe rangi, czyli chyba czternastą, piętnastą, coś takiego, nie wiem. Po prostu nowe rangi, nie wiem czy jest, czy już prędzej była czternasta, ale chyba tak, nie, tam mam ósmą, więc jestem bardzo słaby, ale może kiedyś mi się uda więcej tego zdobyć. Dalej mamy nowe upgrade'y, to dokładnie nie wiem, o co chodzi, może jakieś, no nie wiem, no może kiedyś ten dowiem. A, dobra, już sobie przypomniałem, że te tutaj upgrade'y to są na przykład na gemy, na speeda, na coiny i w ogóle jest to, co też widziałem, to jest dalej tam na w ogóle nowa taka, jak to się nazywa? Jest nowa, e, jak to się nazywa, no? Nowy ten taki upgrade na te, na coiny za czterdzieści pięć tysięcy gemów, więc jest jak dla mnie strasznie drogi, jak teraz w sumie chyba trochę, no po prostu drogi, ale będę, ale sobie go wtedy kupię. No i dalej, dalej mamy New Shiny Relic, czyli pewnie pięć albo więcej nowych Shiny Relików, a więcej, no bo, no bo więcej map jest o wiele. No dalej, mamy nowe achievementy, no to może je tam jakieś znajdziemy. O, jest właśnie pi-, pop pięćdziesiąt Balloons Gift, no, no bo są jakieś też balony, z których lecą różne te, różne właśnie e, rzeczy. I ja mi się wydaje, bo gdzieś jeden przeleciał albo nie wiem. No i tam właśnie też mógł, można było zauważyć taką skrzynkę. I to chyba jest jeden z nowych itemów, bo to też są piniaty. Więc będą chyba enchanty piniaty i też będą takie skrzynki do zdobycia. To w ogóle large tabs. Tutaj to nie wiem dokładnie, o co chodzi. Ale dobra, tutaj coś się chyba rozwaliło mocnego. No i dobra, mogę przejść na kolejną mapę, więc sobie przechodzimy. No i dobra. Tutaj mamy takie coś, co się nazywa e, Magic Petsy i co nie, to nie wiem jeszcze, co to znaczy, raczej Magic Machine, czyli chyba jakieś nowe rzeczy tutaj, jakieś kryształy i to można połączyć. Tutaj można zdobyć charmy pięć, to to też sobie patrzę i nie wiem. To coś to trzeba, chyba to i to trzeba zrobić, żeby sobie takie, takie rzeczy odblokować, że na tych poziomach to jest. Tutaj nie wiem, to jest Huge Potion, czyli bardzo chyba dobre. Tutaj Magic Orbs, takie orby respin, tego jest strasznie dużo. Też później będę to chyba jeszcze raz omawiał. No ale dobra, to jeszcze sobie odpalmy na szybko e, tą Fortune flagę dwie. No i dobra.
Dalej mamy ne- nowe achievement, to już mówiłem, nowe free rewardsy, czyli pewnie darmowe gemy, po, enchanty, potki i inne jakieś tam. Dalej mamy New Clan, Bat New Clan Battles, więc jak sobie wejdziemy w klan, to mamy nowe tutaj, o taki, e, jak się nazywa, X, M dziesięć, M dziesięć Buff, czyli ten, co był w Pet Simulatorze X. I mamy Exclusive Emoji Egg, czyli będą emoji pety, co było w różnych podróbkach Pet Simulatora. Właśnie te pety były w różnych podróbkach Pet Simulatora, wszystkie takie emoji właśnie i najbardziej chyba chciałbym tą małpę, bo w sumie taka fajna jest nawet. No i dobra, już chwilę się mikrofon wyłączył, ale to przez przypadek. No i dalej mamy Pegasus Hoverboarda, jest strasznie fajny. I dalej mamy Hit Sensei P, e, tego Penguina, więc też bardzo dobry. I dalej, dalej mamy nowe, f-, e, no to w sumie na razie wszystko, przechodzę dalej. No i dalej mamy nowe charmy, czyli to mi się przyda, bo jak są te właśnie tam, e, można pięć odblokować tam jakieś rzeczy. No też git i w sumie pomyślałem teraz sobie, że w sumie mogę sobie Treasure Huntera potkę odpalić, jako że sobie zrobię jeszcze jedną tą piątkę, no to wezmę sobie tą piątkę teraz. I może coś tam mi się wydropi, nie wiem, muszę sobie lepsze pety zrobić, ale to później. I dalej, mamy nowe enchanty, co też się przyda. Właśnie na przykład tamten orb chyba to był nowy enchant jeden. No i dalej co mamy? Dalej mamy jeszcze nowe flagi, to nie wiem, prędzej był jakiś exotic flag, coś takiego. Na razie jeszcze nie dropnąłem żadnej, ale może coś takiego jest, jakieś nowe flagi. Dalej mamy nowe f-, fishing rody, czyli nowe wędki po prostu mamy, to może później pokażę. Dalej mamy też nowe łopaty, jest po prostu nowe itemy w minigierkach. Dalej mamy jeszcze Bundle of Items, czyli coś pewnie w sklepie jest. A właśnie o tych T N T crate'ach i pomyślałem, że one mogą się przydać. Ale właśnie teraz patrzę, tutaj też jest jakiś upgrade. Więc tutaj możemy po-, do niego dojść, to jest za dwadzieścia pięć tysięcy większe szczęście, więc to się też przyda. dziesięć procent więcej szczęścia w jajkach. No i co ja tam chciałem? Nie wiem, co tam, tam miałem, a chciałem pokazać, ale tutaj mamy właśnie to nowe, tutaj mamy Super Drops, czyli Better Randoms i ten Drops, czyli nie. A, to jest, że nowy enchant właśnie to jest, no bo, że lepszy item po prostu będziemy dostawali. Tutaj mamy jeszcze small boxy, czyli że możemy to wkładać itemy. To jest tak jak w Minecrafcie są shulker boxy, to, to jest dosłownie to. I tutaj te lepsze nagrody, no to to dwa tysiące czterysta robuxów kosztuje. No i to jeszcze, e, no tutaj mamy jeszcze Enroll More Pets w daycare'ze, to teraz zamiast dziesięciu więcej jest dwadzieścia pięć, więc o wiele lepsze to jest. No i dalej, dalej mamy jeszcze Secret Rooms and Key, czyli po prostu nowy klucz z, i nowy pokój jakiś, do niego ten klucz będzie potrzebny, coś takiego. No i dalej mamy minigierki, dalej mamy Daily Minigames Search, Search, no po prostu Czyli z tego, co ja już prędzej zauważyłem, gdy robię te screeny sobie, <clears throat> no to po prostu, że chyba na jakichś różnych minigierkach e, danego dnia chyba są lepsze, e, na przykład trzy razy więcej dropów, coś, coś takiego. I dalej mamy jeszcze Lucky Block e, Game, czyli po prostu gdzieś jest jakaś gra z Lucky, z, luck, z Lucky Blockami, nie wiem, czy to na spawnie, czy gdzie, no ale gdzieś tam raczej, raczej w takim razie jest. No i dalej. Dalej mamy jeszcze Advanced Fishing Game, no czyli lep, advan- po prostu lepsze łowienie ryb. <clears throat> Dalej mamy jeszcze Advanced Di- Dig Site Game, no czyli lepsze kopanie właśnie. Dalej mamy eventy, czyli Flying Balloons Event, czyli to, co mówiłem, że te balony latają i z nich można tam wydropić różne rzeczy, to to co było ten achievement, żeby rozbić pięćdziesiąt balonów tutaj, no to to właśnie jest pewnie to. Dal I on tam chyba jest jakiś balon, albo nie, to jednak jest ta flaga. No i dalej mamy Piniata Event, czyli piniaty się losowo respią. Dalej Lucky Block Event, to to Lucky Blocki są chyba losowo, coś takiego. Dalej mamy Hidden Presents, czyli ukryte prezenty, nie wiem z jakiej okazji, może tak po prostu. I dalej mamy Scavenger, e, Secret Scavenger, Scavenger Hunt. Czyli prędzej jak w Pet Simulatorze też tak było, że był Scavenger Cat, a potem Scavenger Dog i Huge Scavenger Cat, a potem Huge Scavenger Dog. No to coś w tym stylu będzie też w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej mamy Magic Machine, no to właśnie to, co przed chwilą wzięliśmy. I dalej Index Re- Rewards, tylko no trzeba najpierw tego trzeciego rebirtha, więc na razie nie mogę pokazać, jakie to są i pewnie coś tam dobrego dostanę z tego, ale to może kiedyś indziej zrobię. I dalej, dalej mamy Storage Crate, czyli tak jak tutaj prędzej pokazywałem, to w sklepie możemy sobie kupić właśnie te takie pudełka, gdzieś to tam było, że ten, że właśnie teraz to nie widzę tego, ale gdzieś tutaj to powinno być. O, tutaj są te pudełka właśnie za dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, że tam można włożyć sto itemów różnych petów też chyba. No i ogólnie. Dalej mamy pet teamy, czyli właśnie nie założyłem tego, ale gdzieś tutaj to jest chyba, albo tylko na komputerach znowu, że można sobie założyć teamy, teamy petów. No tam powinno być pokazane i na enchanty też tak jest, tylko że to chyba tylko na ten, na komputerach i laptopach ogólnie, na telefonach tego raczej nie ma. <clears throat> Dalej mamy e, Enchants to samo, Enchants, Enchants Loadouts, nie wiem, jak to się czyta dokładnie, ale to jest to samo właśnie. I sobie odblokujemy jeszcze jedną mapę kolejną. Tak ona tak wygląda, to się tak schodzi i tutaj można wejść i tutaj są te daj, daj, darmowe diamenty, to co tam było. To jest aż siedem i pół tysiąca diamentów, więc często będę to zbierał po prostu.
Więc to się bardzo mi przyda, bo to jest o wiele więcej diamentów do odebrania właśnie. No i dobra, tutaj stawiamy co? Tutaj mamy magnet flagę niestety postawioną, no ale niech im będzie. To w takim razie sobie tutaj dam e, jeszcze na, lep, na Strong Pety Enchant zamiast magnetu, bo tam jest magnet flaga, no i dobra. Dalej mamy sobie inventory page, czyli po prostu strony inventory, coś takiego, nie wiem, to chyba też jest na komputerach coś takiego. No i właśnie to się nazywa, e, w indeksie też coś takiego jest. No i dalej mamy, e, jak to się nazywa, gdzie to tutaj jest, mamy nowe jajko, no to, to co tam w sklepie było, to nowe emoji egg. <clears throat> Dalej mamy Super Drops Game Pass, no to właśnie to jest to, że jest więcej, e, że więcej można sobie naraz dropnąć itemów, czyli po prostu więcej itemów można trafić i w ogóle te pety się zmieniają, więc fajnie. No i dobra, dalej mamy e, Daycare Game Pass, Game Pass Buff, czyli no właśnie to, co tam zauważyłem, że więcej się zdobywa, że można więcej petów e, w Daycare'ze jeszcze mieć. I dalej mamy Flag Stacking, to nie wiem, co to jest, raczej Flag Stacking, a to jednak jest ta magnet flaga, że można sobie postakować, czego w ogóle się nie spodziewałem, że można więcej sobie dać flag naraz, że to jest to. No i dalej mamy Clan Search, czyli chyba można wyszukać klany po prostu. Wejdziemy sobie tutaj i tak, można sobie tutaj wyszukać klany po nazwie teraz. No i na czym polega to tutaj? Te gwiazdki tym razem to ja właśnie nie wiem, ale na czym tam jest? E, to jest... E, no nie wiem, no jakieś różne dziwne rzeczy trzeba zrobić, nie wiem, może na jakimś jest mapie czy coś takiego, nie wiem, ale dalej mamy Huge Party, no to że po prostu większa szansa na huge, no już to kończę powoli. Dalej mamy jeszcze chwila. A, dalej mamy jeszcze Fishing Chance, no to chyba większa szansa na ten, na większe szanse w łowieniu ryb. Dobra, teraz sobie myślałem, jak to powiedzieć. Dalej mamy jeszcze Anti-Scam Chance, czyli po prostu trudniej jest oskamować ludzi, czy coś takiego, nie wiem. No i już te pety pewnie są strasznie tanie, no bo długo bardzo czekam e, po tym, po tym zaczęciu tego wszystkiego. Po zaczęciu tego update'u już minęło bardzo dużo czasu, bo już dwadzieścia pięć minut. W sumie jest osiemnasta dwadzieścia pięć, więc to nie jest strasznie dużo czasu. Ale ten, ale pewnie będą pety bardzo tanie, drogie, coś w tym stylu. Jeśli no będą pety pewnie bardzo, jak to powiedzieć, Pety będą pewnie już tanie. O, dobra, tanie, wymyśliłem słowo. I w ogóle tutaj jest więcej teraz petów tak w rzędzie, przez co tutaj są te jajka, które były prędzej e, chyba tutaj jakoś, o. Więc no dużo zostało tego dodane, ale dobra, odblokujemy sobie tutaj, bo możemy. No i są takie pety, to co było w Pet Simulatorze, też na Halloween evencie, jako że to jest takie tanie w sumie, to bo trochę mogę tego sobie tworzyć, to weźmiemy sobie autohatcha, no i niech to mi się tworzy. Okej, takie mam pety. Skeleton jeden taki lepszy wyszedł. No i to jest w sumie drugi najrzadszy z tego jajka, więc sobie tu jeszcze potwieramy ich, tych jajek sobie więcej. No i dobra, tutaj mamy tego skeletona. No i po prostu sobie potem ulepszymy i trochę i na początku będą... O, tutaj mamy w ogóle Reapera, najrzadszego peta z tego jajka. W ogóle dostali, dostali ludzie wszyscy po pięć bananów właśnie teraz w tym momencie. Bo ten, bo wbili tam próg e, lajków pod grą, ale dobra, tutaj te pety będą bardzo mocne, więc sobie je zobaczmy. Taki, taki Reaper ma osiemset tysięcy, więc osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące w sumie. Tutaj trafiłem też e, Wampira Shiny, więc tutaj ulepszymy sobie moje pety, zamienimy bardziej w sumie. Dobra, okej, tak one wyglądają. Tutaj są jeszcze takie, no to ich ja mogę sobie też wziąć lepsze. Tutaj mnóstwo sobie pozamienić. Wiesz, że potem ten będę sobie na goldeny robił i w ogóle. Ale teraz ja sobie założę, bo ten, bo mi się przydadzą. No i dobra, to jeszcze sobie zamienię. No i resztę też, resztę też ściągnę, bo jeszcze są te ghosty, które są te też lepsze niż te witchcaty, więc sobie wszystkie witchcaty już pójdą do wywalenia. Ale teraz mam takie ghosty, je sobie założę. No i tak wyglądają moje pety aktualnie. No dosyć słabe, ale i tak są lepsze. Więc co, ja sobie zaraz idę na trade, e, i ich lepsze uzbierać te pety, pójść na Trading Plaza, posprzedawać je potem. No i co, już chciałem powiedzieć, że się żegnamy i w ogóle, ale jeszcze tylko sobie zobaczymy na szybko te ceny Trading Plaza, jak one wyglądają, żeby wiedzieć, po ile takie pety chodzą, ile one kosztują, bo już jest w sumie pół godziny prawie po update'cie, więc jak na te czasy, no to to jest już strasznie późno, bo pety są te już tanie będą, bo już dużo osób doszło daleko. Um, I pewnie niektórzy tak się, tacy lepsi gracze już pewnie są na samym końcu tych wszystkich dwudziestu pięciu map. Ale dobra, wchodzimy sobie tutaj na Trading Plaza i zobaczymy, jak sobie te pety, jak sobie te pety w sumie stoją z ceną. Idziemy sobie tutaj dalej. No i nigdzie ich nie widzę, tylko widzę itemy jakieś tam nowe właśnie. Ale tutaj już widzę te pety. Idziemy sobie dalej. No i też chyba te charmy strasznie stanieją. Bo też można je łatwiej o wiele zdobyć, ale to jednak są jakieś takie początkowe pety. Więc nigdzie nie widzę tamtych, co mnie bardzo dziwi. Że nigdzie nie ma tych petów nowych, ale dobra, tu już jest Rainbow Grim Reaper, ten zwykły Reaper, on ma Pół miliona tego, ale jego value to jeszcze nie ma. Ale ludzie to kupują za dwieście tysięcy gemów prawie, więc super. To są jakieś takie nowe itemy, które też nie mają cen. I ludzie to też kupują, więc ja sobie spróbuję posprzedawać te pety jakoś tak tanio. Może mi się uda. Na przykład tego Reapera sobie spróbuję sprzedać. To jest na, jak na razie tylko czterdzieści pięć tysięcy na świecie, więc strasznie mało. Ale dobra, biorę sobie tutaj budkę i próbuję go wystawić, nie wiem, za powiedzmy dwadzieścia tysięcy albo nie, wezmę dwadzieścia pięć tysięcy. Okej, i spróbuję go wystawić, może potem taniej go wezmę, nie wiem. I takiego skeletona jednego, nie wiem, spróbuję wystawić za pięć tysięcy, może się coś sprzeda, nie wiem. No i ktoś kupił tego Reapera ode mnie, więc bardzo łatwo mogę sobie teraz gemy zarobić dzięki temu. Biorę sobie pięć tysięcy tego Ghosta, pięć tysięcy, okej. Znaczy tego skeletona w sumie, a nie Ghosta. No i dobra, dalej biorę pięć tysięcy i ludzie to ode mnie już kupują, więc mogę sobie tak gemy szybko na tym zrobić. Już trochę ich zarobiłem, wezmę jeszcze tutaj jednego, sk-, jeden skeleton mi się ściągnął. Więc sobie biorę tutaj za pięć tysięcy go. No i dobra, jestem tutaj właśnie, więc przez to mogę sobie, e, łatwo zarobić, e, właśnie jak to się nazywa? E, no nie wiem, no, gemy. O, dobra, już sobie wymyśliłem, że sobie to przypomniałem, że to się gemy nazywa. Przez co szybko da się daje sobie pozdobywać i kupować o wiele lepsze te pety. Tutaj w ogóle jest taki fajny, ale ich na razie nie będę brał. Więc co? Tak wygląda nowa aktualizacja. Ja idę sobie dalej te farmić te rzeczy. No i co? Ja będę się z wami żegnał i siemano!